Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Podzielę się z Wami takimi aspektami, które u mnie najbardziej tak naprawdę się sprawdzają w kontekście zarządzania sobą w czasie i bycia osobą efektywną. Dobra, w dniu dzisiejszym, tak jak wspomniałam, spotkaliśmy się właśnie po to, żeby porozmawiać o aspektach dotyczących tego, co się u mnie sprawdza. Ostatnimi czasy, cześć Agnieszko, cześć Karolino, ostatnimi czasy rozmawialiśmy na temat kilku narzędzi, które działają przy zarządzaniu sobą w czasie po to, aby być bardziej efektywnym, bardziej produktywnym. Cześć Asienko, cudownie, że z nami jesteś. Bardzo się cieszę, Karolino, że piszesz, że widać i słychać, bardzo mi miło. I takimi narzędziami jest, idąc od tyłu, to, o czym wspomniała ostatnio Asia między innymi, czyli wykres rzeczy przyjemnych i pożytecznych, który bardzo determinuje to, w której ćwiartce się znajdujemy i w którym kierunku idziemy. Fenomenalną metodą jest metoda planowania bloków czasowych, w których działamy. Metoda 60 na 40, czyli żeby mieć zaplanowane 60% czasu, a 40% czasu na takie niespodziewane rzeczy, które się wydarzają. Cudowną metodą jest metoda Tony'ego Robbinsa, która idzie w kierunku planowania sensu życia tak naprawdę, tego, co dla mnie istotne, a dzięki temu znajduję sposoby, jak pewne rzeczy realizować i to niekoniecznie musi być tylko i wyłącznie moja zasługa. Rozmawialiśmy też o metodzie Eisenhowera, tak, o macierzy Eisenhowera, która wspomina o elementach, które są dla nas ważne i pilne i aby dążyć do tego, żeby tych rzeczy ważnych było więcej zdecydowanie niż tych rzeczy pilnych. A dzięki temu będziemy w stanie wyznaczyć nasze priorytety, na których warto się skupić, co sprawi, że będziemy wiedzieli, co należy wykonywać, aby iść i realizować to, co dla nas ważne i istotne. Też wspomniałam o metodzie 80 na 20, zwanej metodą Pareto, gdzie 20% wykonywanych przez nas czynności determinuje 80% naszych efektów i sukcesów. I też zapraszałam Was do tego, żebyście przyglądnęli się tym aspektom i elementom, aby zwiększyć tą efektywność i zwiększyć produktywność. I dajcie znać, proszę, czy mieliście możliwość sprawdzenia tak naprawdę, która z tych metod z Wami rezonuje i która z tych metod u Was działa. Dajcie znać. A ja sobie przymknę drzwi, bo moje koty tuptają tam i z powrotem. Niestety nie jestem w stanie zamknąć drzwi na klucz, z tego tytułu, że wtedy będzie drapanie po drzwiach i też będzie to mnie rozpraszało, więc wybaczcie.
Czy jest metoda, z której skorzystaliście, czy jest metoda, którą wdrożyliście <clears throat> i jakie macie refleksje? Dajcie znać, czy mieliście ku temu przestrzeń. Natomiast ja zanim podzielę się też kilkoma elementami i aspektami, które u mnie działają, to chciałabym powiedzieć o takim aspekcie, nie wiem, czy słyszeliście o nim, a mianowicie o elemencie związanym z ostrzeniem piły. To jest, dajcie znać, czy słyszeliście o ostrzeniu piły. Ostrzenie piły to jest jeden z nawyków, o których wspomina Stephen Covey. To jest ten aspekt, że w czterech najważniejszych obszarach, strefach naszego życia warto, abyśmy się rozwijali każdego dnia, każdego tygodnia, każdego miesiąca. I tymi czterema strefami jest nasze ciało, jest nasz umysł, jest nasz duch i nasze serce. I do tych kategorii warto przystanąć i warto się zaopiekować tymi kategoriami. U mnie działa metoda Pareta, znałam ją wcześniej. Super, bardzo, bardzo się cieszę, że o tym piszesz. Karolino, super. Bardzo, bardzo się cieszę. Tak, zasada 20 na 80 potrafi działać cuda. I to ostrzenie piły jest o tyle istotne, bo my bardzo często biegniemy, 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 realizujemy zadania, realizujemy listę to do, natomiast nie mamy przestrzeni, żeby się zatrzymać. I ostrzenie piły, jak to mówi Covey, polega na tym, żeby zaopiekować się tymi czterema obszarami, ale to nie oznacza, żeby usiąść na kanapie przed telewizorem i nic nie robić, tylko zastanowić się, co ja robię, jakie przynosi mi to efekty i co mogę udoskonalić, czyli żeby stać się o 1% lepszym niż dnia poprzedniego w kontekście tego, co dla mnie ważne i istotne. Bo jeżeli nie będziemy ostrzyć tej piły w tych czterech obszarach, to będziemy jak ten drwal, który tępą piłką ścina drzewa. I nagle się okazuje, że pracę, którą możemy wykonać w krótszym czasie, realizujemy zdecydowanie dłużej, a dwa, pracę, do której możemy kogoś zaprosić, pracę, którą możemy zdelegować, pracę, przy której możemy wykorzystać pewne narzędzia, nie realizujemy w taki sposób, bo nawet nad tym się nie zastanawiamy, tylko biegniemy cały czas po to, żeby osiągnąć jakiś konkretny cel. I dlaczego też Wam o tym mówię?
Bo w dzisiejszych czasach jest taka moda na budowanie marki osobistej w mediach społecznościowych, napisanie postów, wrzucanie relacji, pokazywanie się. I teraz pojawia się myśl taka, okej, super, to jest fantastyczne działanie, natomiast na przykład czy to działanie jest z mojej A, wysokiej stawki godzinowej i B, czy to działanie w kontekście zasady na przykład 20 na 80 należy do tych 20%, które dadzą mi 80% moich efektów i rezultatów. I nagle jak odpowiemy sobie na te pytania, okazuje się, że może nie do końca, że może to nie jest to, na czym warto skupić swoją uwagę, natomiast wziąć to pod uwagę przy aspekcie pracy 80 na 20, czyli 80% moich działań da mi 20% moich rezultatów. Więc zapraszam Was do takiej refleksji, która związana jest z ostrzeniem piły jako jednym z 7 nawyków, o których wspomina Stephen Covey. Dajcie znać, czy słyszeliście o tym nawyku, o tym działaniu jak ostrzenie piły, czyli zatrzymanie się i zweryfikowanie swoich działań w tych 4 sferach, czyli ciało, umysł, duch i serce. I dlaczego to jest takie ważne? To jest takie ważne dlatego też, bo zazwyczaj skupiamy się przy jednym elemencie, przy jednej sferze naszego życia, zaczynając od innych, czyli rozwijamy swoją karierę, <clears throat> przepraszam, dbamy o swoje finanse i nagle okazuje się, że na przykład nie dbamy o swoje zdrowie, nie dbamy o swój organizm, tyjemy, nie mamy odpowiedniej wydolności, co powoduje tak naprawdę, że nie dbamy o to narzędzie, które jest nam niezbędne tak naprawdę przy realizowaniu tego, co dla nas ważne i istotne, czyli nie dbamy o swoją świątynię. Więc to jest pierwszy aspekt, o którym chciałam dzisiaj Wam wspomnieć w kontekście zarządzania sobą w czasie i narzędzi, które weryfikują i zwiększają naszą efektywność. Ostrzenie piły. Drugim aspektem, o którym chciałam tutaj wspomnieć w kontekście też ostrzenia piły, jest tak zwane prawo Parkinsona. Dajcie znać, czy słyszeliście o czymś takim, co się nazywa prawo Parkinsona. I nie mówię tutaj o chorobie, żeby nie było. Mianowicie w prawie Parkinsona idzie o to, że jeżeli mamy pewną przestrzeń czasową, to potrafimy tą przestrzeń czasową wykorzystać w dany konkretny sposób na realizowanie zadania.
I teraz myk polega na tym, żeby w tej przestrzeni czasowej zastanowić się, czy ja naprawdę potrzebuję, nie wiem, 3 godzin, aby wykonać odpowiednią ilość telefonów, 3 godzin, aby pozapraszać ludzi, nie wiem, na prezentację, 3 godzin, aby przygotować webinar. Czy ten czas nie jest na przykład zbyt długim czasem w kontekście mojego rozproszenia i odkładania tego, co konkretnie mam zrobić w czasie? I zasada Parkinsona mówi o tym, że praca rozszerza się tak, aby wypełnić cały dostępny czas na jej ukończenie. Czyli właśnie, jeżeli mam zbyt dużo czasu, to ja jestem w stanie ten czas wykorzystać i zagospodarować w taki sposób, że on rzeczywiście będzie wykorzystany tak, że ja wykonam to działanie. Natomiast okazuje się, że ja mogę ten czas skrócić i nagle realizuję to zadanie w zdecydowanie krótszym czasie. I jaki jest na to dowód, że to działa, że ta zasada Parkinsona działa? A mianowicie taki, że jeżeli jest za 5 dwunasta, a coś nie jest zrealizowane, to ja potrafię na tyle się sprężyć i na tyle zaangażować w wykonanie działania, że to działanie jest zrealizowane. I teraz pomyśl, jeżeli masz spotkania biznesowe, jeżeli masz prezentacje, jeżeli wykonujesz telefony, jeżeli robisz follow-upy w różnego typu działalnościach, czyli kontynuację rozmowy ze swoimi klientami, ze swoimi partnerami biznesowymi, jeżeli piszesz posty, kręcisz relacje, to czy dajesz sobie w tym temacie ograniczenia czasowe, czy jednak pozwalasz temu płynąć? I to jest niesamowite, co piszesz, Karolina. Im mniej czasu, tym jestem w stanie więcej zrobić. Tak, to prawda, bo to jest ta zasada Parkinsona. I to też pokazuje, że im bardziej jest zaplanowany terminarz zadaniami, które warto wykonać, które mają doprowadzić do mojej skuteczności i efektywności, okazuje się, że jestem w stanie więcej zrobić, bo jestem zdecydowanie bardziej skuteczną osobą i bardziej efektywną.
I to jest kolejny element, o którym pewnie Wam już wspominałam, natomiast pragnę o nim przypomnieć, a mianowicie krzywa efektywności RAFA, jak dobrze pamiętam. Czyli to jest ta krzywa, która pokazuje, w których godzinach doby mam największą efektywność. Cześć Damian, cudownie, że jesteś tutaj dzisiaj również z nami. Czyli pokazuje, w jakich godzinach w ciągu doby moja skuteczność, moja efektywność jest na najwyższym poziomie. W których momentach dnia ta efektywność spada. Co potrzebuję zrobić i co przepracować, żeby ta moja efektywność była wyższa. Jak tą krzywą mogę wykorzystać w kontekście moich działań z tych 20% mojej skuteczności, która ma mi dać 80% moich efektów. I pytanie, czy ktoś z Was zweryfikował już sobie tą krzywą wydajności psychofizycznej, bo to też jest bardzo ważny element do pracy, do swoich działań, do ostrzenia swojej piły. I dzięki temu możemy tak naprawdę bardzo skutecznie planować swój dzień i swoje bloki czasowe. Dajcie znać. Cześć Oleńko, kocham te narzędziowe live'y. Bardzo, bardzo się cieszę. Daj znać proszę, z którego narzędzia miałaś już przyjemność i możliwość tak naprawdę tutaj skorzystać. Jest jeszcze tak naprawdę w moim przypadku ja jeszcze nie, ale co jeszcze nie, bo do końca nie wiem, co masz, Oleńka, na myśli. Ja jeszcze korzystam i podzielę się z Wami z tych trzech moich ulubionych narzędzi, a mianowicie to, co ja u siebie wdrażam przy zastosowaniu właśnie krzywej efektywności, przy zastosowaniu wyznaczania priorytetów przy działaniach, przy zastosowaniu zasady Pareto, czyli 20% działań daje 80% efektywności i ostrzeniu piły, stosuję metodę Most Important Things, czyli metodę, która polega na tym, że mam trzy działania do wykonania i z tych trzech działań wybieram jedno, które choćby skały srały, doprowadzą mnie do miejsca, w którym chcę się znaleźć, czyli pomogą mi w zrealizowania mojego celu. Aha, nie korzystałaś jeszcze z krzywej efektywności RAFA. Dobra.
To zapraszam Cię do tego, żeby to sprawdzić. Czyli metoda Most Important Things jest taką metodą, która daje mi takie sfokusowanie się na tym, co robię, na tym, czy idę w dobrym kierunku. Bo chociaż waliłoby się i paliło, to ja tą jedną rzecz, którą potrzebuję wykonać, wykonam. I teraz zastanówcie się proszę, jaka jedna rzecz w waszym biznesie, w waszym działaniu będzie tą rzeczą, która będzie was doprowadzała do celu. Czyli choćby skały srały, choćby się waliło, to dam sobie prawo do tego, żeby ją zrobić. Bardzo się cieszę, Damian, że z nami tutaj <clears throat> jesteś. I to też jest na przykład w kontekście tego, o czym mówię i co napisał Damian, że jest w pracy i nas pozdrawia, to taki przerywnik jest na przykład elementem ostrzenia piły, tak? Czyli daję sobie przerwę, trochę się relaksuję, trochę odpoczywam, a z drugiej strony zdobywam na przykład kawałek wiedzy, którą mogę wdrożyć i ona sprawi, że będę bardziej skuteczny i bardziej efektywny. Więc to jest ten aspekt. Więc zapraszam Was do tego Most Important Things. Drugim elementem to jest zadawanie sobie pytania w blokach czasowych, czy to, co obecnie robię, jest tym, co przybliży mnie do zrealizowania mojego celu. Czy to, co robię w danym momencie, jest tym, co przybliży mnie do zrealizowania mojego celu. I dlaczego to jest takie ważne i istotne? Też dlatego, że czasem złapałam się na tym jako osoba inicjatywna, że dzwonię do kogoś, bo potrzebuję informacji niezbędnej do procesu, w którym jestem, a nagle okazuje się, że zaczynam plotkować, że zaczynam rozmawiać o rzeczach, które totalnie nie są istotne w danym momencie. I zamiast umówić się na spotkanie towarzyskie, to nie, to ja gadam. Cześć Dorotko, cudownie, że z nami jesteś, bardzo się cieszę. I umiejętność zadania sobie tego pytania, czy to, na czym skupiam w danym momencie uwagę, mi służy i doprowadzi mnie do miejsca, w którym chcę być, jest takim elementem związanym z moją uważnością, z moją efektywnością, z moją produktywnością i samoświadomością w kontekście zarządzania sobą w czasie. Więc do tego również Was zapraszam. Co sądzicie o tych elementach, o których wspomniałam, o tych narzędziach, o których Wam wspomniałam?
Bo na przypomnienie są jeszcze dwa. I jednym z tych narzędzi, z tych metod to jest, jeżeli coś mi zajmuje mniej niż 2 minuty, to ja to po prostu w danym momencie robię. Czyli jeżeli widzę, że dzwoni mi telefon, a ja mam na przykład sesję, albo skupiona jestem na napisaniu artykułu, albo przygotowywuję się do warsztatu i stosuję w swoim działaniu na przykład metodę Pomodoro, aby się rzeczywiście skoncentrować i skupić, to w momencie, kiedy robię sobie przerwę pomiędzy wykonywanymi zadaniami i daję sobie prawo do tego, żeby odetchnąć i wiem, że wykonanie mojego telefonu zajmie mi 2 minuty, to biorę ten telefon do ręki i dzwonię. I dążę do tego, żeby rzeczywiście zmieścić się w tych 2 minutach. Bo dzięki temu tak naprawdę mam odhaczone kolejne zadanie z listy to do. I nie muszę już tego zapisywać i pamiętać o tym, żeby wykonać to działanie w późniejszym terminie. I ostatnim aspektem, który u mnie się bardzo mocno sprawdza, co powoduje, że buduję też nawyki, to jest metoda Don't Break the Chain, czyli ta metoda, o której też wielokrotnie Wam wspominałam. Metoda wykonywania czynności każdego dnia i rozliczania się z wykonywania tych czynności każdego dnia. Dlaczego to jest takie ważne? Bo jeżeli ja wykonuję daną czynność każdego dnia, to jestem w stanie zaobserwować siebie i zbudować na tej podstawie nawyk. A czym jest nawyk? Nawyk to 3 czynności, które warto, aby się wydarzyły, żeby mieć świadomość realizowania tego nawyku. Bo pierwszą czynnością jest ta czynność związana, co musi zaistnieć, aby dana rzecz, dana czynność z mojej strony, dane działanie zaistniało. Drugim elementem jest to konkretne działanie. A trzecim elementem jest fakt, jak ja się czuję. Będę czuć po zrealizowaniu tego działania i dlaczego ja to działanie wykonuję. Czyli w kontekście mycia zębów, które tutaj kiedyś z Magdaleną było poruszane, myję zęby po wstaniu z łóżka albo na przykład po wypiciu kawy albo zjedzeniu śniadania. Tak, to jest ten element. Później, jeżeli wiem, że zjadłam śniadanie, wypiłam kawę, mam wyjść z domu, zrobić, nie wiem, makijaż, to idę i myję zęby. I dlaczego myję te zęby? Myję zęby dlatego, żeby czuć się zdrowo, mieć świeży oddech, zadbać o moją jamę ustną, usunąć bakterie.
I to powoduje, że za każdym razem ja tą czynność wykonuję. I w przypadku innych moich działań, a szczególnie tych działań z tej opcji 20% moich działań, które dają mi 80% efektów i rezultatów, <clears throat> warto zbudować nawyki. Czyli robić je codziennie w kontekście don't break the chain. Czyli jeżeli buduję swój biznes w oparciu o biznes B2B, w oparciu o biznes marketingu rekomendacyjnego, czy buduję tutaj swoją efektywność własną w kontekście zawodowym, warto zastanowić się, jakie te 20% moich działań daje mi 80% rezultatów, powtarzać je każdego dnia i zastanowić się nad tym, co się wydarza przed wykonaniem tego działania, wykonywać to działanie i zastanowić się, ok, to po co ja to robię i jak ja się wtedy czuję, kiedy to wykonam. Nie? Bo może nagle okazać się, że nie lubię, nie wiem, dzwonić i zapraszać na... Nie lubię dzwonić i wykonywać follow-upów, czyli wykonywać kontynuacji po zrobieniu webinaru, zrobieniu live'a, wykonaniu postu, sprzedaży jakiegoś produktu, aby zapytać, nie? Nie lubię tego robić i zazwyczaj tego nie robię, natomiast ten follow-up, ta kontynuacja będzie dawała mi 80% moich efektów, a jest w grupie 20% moich działań. <clears throat> To jeżeli ja wiem, że to jest ten element i chcę go wykonywać codziennie, to wtedy się zastanawiam, ok, to była prezentacja, był post, był webinar, był live, była konferencja, to każdego wieczoru, na przykład o godzinie 18, siadam sobie z filiżanką herbaty, planuję sobie 30 minut, czyli to jest ten aspekt metody Parkinsona, prawa Parkinsona, że skracam to swoje działanie do minimum, biorę za telefon i wykonuję działanie, czyli wykonuję follow-up, wykonuję kontynuację i dzwonię. I dopytuję o różne aspekty, które w danym temacie są mi potrzebne do tego, aby zwiększyć swoją efektywność. I po tym działaniu, jak się czuję, do czego ono mnie doprowadza? No zazwyczaj czuję się szczęśliwa, radosna, pogodna, sprawcza, silna i doprowadza mnie do efektu takiego, że mam kontakt z klientem, że mogę z nim zawrzeć pewną transakcję, że mogę doprowadzić do realizacji tego, na co na przykład się umówiliśmy.
Bo jeżeli ja nie wykonam tego telefonu, to zdecydowanie jest mniejsze prawdopodobieństwo, że ten telefon zostanie wykonany przez mojego klienta i że to on sam do mnie zadzwoni. Czyli popatrzcie, w tej metodzie związanej Don't Break the Chain, w połączeniu z prawem Parkinsona, z budowaniem nawyków, wchodzimy jeszcze w jeden bardzo ważny aspekt związany z naszą skutecznością i zarządzaniem sobą w czasie, a mianowicie z proaktywnością. Bo jeżeli ja będę osobą proaktywną, będę osobą szukającą rozwiązań, to będę te rozwiązania znajdować, a dzięki temu znajdzie się rozwiązanie, które doprowadzi mnie do miejsca, w którym chcę być. I na sam koniec chcę Was zapytać, czy podczas tego live'a zauważyliście jeszcze jeden element, jedno prawo, które działa i zwiększa naszą skuteczność, naszą efektywność i produktywność i daje nam takie efekty i rezultaty. To jest prawo i nawyk, o którym również wspomina Covey. Dajcie znać i w ogóle dajcie znać, czy gada do Was to, co tutaj podczas tego live'a Wam przekazuję. I jak to do Was gada. Bo ja się tak produkuję, produkuję i zastanawiam, czy to działa, czy nie działa, czy to ma sens, czy nie ma sensu. Macie jakiś pomysł, co to jest w kontekście, jaki element jeszcze tutaj został potajemnie trochę przeze mnie wprowadzony podczas tego dzisiejszego live'u, o którym również wspomina Steve Covey? Tym elementem jest efekt synergii. Czyli 1 plus 1 niekoniecznie musi równać się tylko i wyłącznie 2. Bo efekt synergii to jest umiejętność połączenia składników tak, aby ich suma była większa aniżeli każdego składnika poszczególnie. I to tak naprawdę jest największe clue naszej efektywności i produktywności, czyli umiejętność korzystania z narzędzi w taki sposób, aby ich sumaryczna wartość była zdecydowanie większa.
I ten efekt synergii pokazałam Wam na ostatnim przykładzie, gdzie było wprowadzone kilka metod, kilka narzędzi, z których można skorzystać przy zarządzaniu sobą w czasie, przy planowaniu, po to, aby zwiększyć swoją efektywność i zwiększyć swoją produktywność. Bo dzięki zastosowaniu tych kilku narzędzi, tych kilku metod w tym samym czasie, w tej samej przestrzeni, moja efektywność i produktywność wzrasta. A teraz wyobraźcie sobie, dla tych osób, które prowadzą zespoły, prowadzą biznesy, budują sieci sklepów internetowych w oparciu o marketing rekomendacyjny. Jak zwiększyłaby się Wasza produktywność, efektywność? Jak zwiększyłyby się Wasze rezultaty, gdybyście duplikowali taki sposób działania w swoim zespole? Taką umiejętność zarządzania sobą w czasie, umiejętność wykonywania skutecznych, efektywnych działań. Jak mogłaby się zwiększyć Wasza produktywność, efektywność Waszego działania, gdyby ludzie robili bardziej skuteczne rzeczy w tym samym czasie i korzystali z metody synergii? Pomyślcie, bo może warto dziś po tym live'ie albo wieczorem zatrzymać się na chwilę, dać sobie czas na ostrzenie piły i zweryfikowanie swoich działań i zastanowienie się, które to działania i połączenie działań da mi tą największą efektywność, da mi to największe skupienie na moim celu i realizacji zadań. A ja nazywam się Katarzyna Czachor i jest mi bardzo miło, że w dniu dzisiejszym mogłam, myślę, że póki co, zakończyć temat związany z zarządzaniem sobą w czasie i naszą własną efektywnością. Ściskam Was mocno i do zobaczenia za tydzień. Uściski, pa!